Witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Marioasasino i zapraszam was wszystkich do oglądania, drodzy asasini. Dzisiaj gramy Stick Fight. No i dzisiaj będziemy się napieprzać z jakimiś randomami. Nie wiem, kto tam nam ten wejdzie. To są różni z innych krajów. No i chyba tyle mogę powiedzieć jak na razie. Dobra, 2 na 2. I jedziemy z tymi kozakami, co tam będą. Uuu. Dobra, to jednak nie tu. To wchodzimy tu. I może tutaj nam coś podziała. Zobaczymy. Jakby ktoś się zastanawiał, co jest tutaj u góry napisane, to są wszystkie, jakby to powiedzieć, czaty, które tam piszą. Ja też mogę sobie coś tu napisać i będzie tak cały czas koło mnie leciało. Free. Darmo. Dobra. A my lecimy, drodzy asasini, z pierwszą naszą. No dobra, nie z pierwszą, bo już troszkę próbowałem. Już trochę tutaj próbowałem coś pograć. No i mi się fajnie grało, ale bez was, drodzy widzowie, to nie to samo. No i dlatego tutaj właśnie robię ten odcinek. Ale chyba nic z tego, tak mi się coś wydaje. Dobra, to przynajmniej wam pokażę, jak się walczy tutaj. No. To tak, tutaj mamy jednego kolegę, który chce się walić na pyrkę, no to walimy go. I tutaj, no. I tutaj są pieniądze, które możemy sobie wziąć. No. I teraz walniemy go tylko w twarz i już go nie ma. Dobra, żadnego meczu chyba nie mogę rozegrać. A teraz? Nie, nadal. No dawaj, nie może być aż tak źle. Robux.
Poczekajcie, drodzy asasini. Oj, oj, oj. Będzie chyba trochę trudno, bo ogólnie nikt nie chce z nami grać. Smutek, nie? Ale to na spokojnie. Aż chyba tacy dobrzy jesteśmy. No. Zobaczymy tutaj, czy coś nam wejdzie. Ale coś mi się nie wydaje. Ale zawsze można spróbować. Nie mówię, że nie. Czemu mi nie wchodzisz? Tu mamy ten jednego gościa, który mnie zaprosił. Bo dopiero zacząłem, drodzy asasini, grać w tą grę. Więc no... Idźmy stąd. Przechodzę. No właśnie, tam idź. Co my tu jeszcze mamy? Questy. Musimy coś tam podziałać, bo naprawdę... Nie wiem. Ten mój internet tak działa jak on chce. <laughs> Czyli chujowo. O! Wchodzimy tam. Mój hajs. Oddawaj mój hajs, typie. A, dobra. No chciałbym z kimś pograć. Nie ukrywam tego. Dobra, nareszcie odpalił się jakiś meczyk. Jakiś mecz. Dobra, walimy go na pyrę. Nie wiem. Dobra, oni niech się walą. Okej. Oj. Co jest? Oj, oj. Rozwalili mnie. Ładnie. Z ludźmi się tu właśnie trudniej gra. Oj, oj, oj. Co ja zrobiłem? A nie. Najgorzej. Serio, co ja zrobiłem? Dobra.
Co jest? Tu są ludzie naprawdę dobrzy. Mam nadzieję, że choć trochę dostanę. O! Może nie jestem najlepszy, ale 5 punktów dostałem. No. Od samego początku było troszkę lepiej. Uuu. Co jest? Ja nic nie mogłem zrobić. No, trochę to jest już... Nie, co ja zrobiłem? Chcę to usunąć, nie. No nie. Kurczę. Teraz co się stało? Gdzie jestem? Oj. Rozwalił mnie frajer. Aj. Minigana bierzemy. Hej, gro. Nie zacinaj się. Róbcie sobie co chcecie. Jest! Wygrałem! Udało się, drodzy asasyni. Ja uciekam, jak chcesz rób sobie co... Jest! Dobra! Już myślałem, że zginę. <laughs> Dobra. Jak na razie żółty wygrywa. Ale spróbujemy. Nie wiem, co to za czerwony coś. Wygrałem? No, trzecie miejsce miałem. No co to ma być? Hej. No. Try again.
Dobra. Zajebiście się w to gra. Genetic. A my lecimy. Co jest? O kurde. Nie wiem, co jest. Oj kurde, co to? Kto to? Nie wiem, jakiś asasin tu przyszedł. A my latamy z jakimś typem. Ajajaj. <laughs> Okej. Uuu. Czarna dziura wciągnęła tego, co miała. Gdzie mój typ? Aha, ja zginąłem. Okej. Ej, co? Aha. No to było dobre. No nie. Niech cię zabije, typie. Jak ten typ jest za mocny. No. Dzięki. Jak nie zginiesz, to mnie to jakoś niezbyt rusza. Ej, nie, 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 czarna dziura! Proszę, nie! Nie, proszę! Nie, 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 czarna dziura!
Ale chamstwo. Dzięki. Przeżyłem to. Jest. Nie! Nie, co ja zrobiłem? Zrobiłem błąd życia. Ale dobra, trudno. Ej, co? Trzecie miejsce. No smutno, no. Try again.
A to 4K to cena czy rozdzielczość?
Zwiększ możliwości swojego komputera i przygotuj go.
Tak, tak. Dobrze, dobrze. Oj, dobra. Lecimy, drodzy asasi. Dawaj, lecimy na niego. Co jest? Co je? Ej, nie trafił mnie. Przecież się teleportowałem. Dobra, lecimy na niego i... Nie! Uuu, najgorzej, co ja zrobiłem. Fuj. Okej. Nie, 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 nie. Kurde! Miałem teleportujący się nóż.
Dobra, walić was. Najpierw załatwiam tego. Nie, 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 nie. Oj. Wygrali ze mną. No nie. O, drugie miejsce mam. Już jest fajnie. <laughs> Przegrałem, ale mam drugie miejsce. Już się cieszę przynajmniej. Widać, że ludzie tu są bardziej doświadczeni, drodzy asasini. Naprawdę... Co jest? Dobra. Nic nie mogę teraz zrobić? Rób sobie co chcesz, typie. Dobra. Nie miałem szans. Ja to wiedziałem już. O! Za szybko. Za szybko poleciane. No i dobra, przynajmniej drugie miejsce dostaliśmy od tego żółtego. No. No więc nie było aż tak chyba źle. Ja mam nadzieję, że wam się spodobał film, drodzy asasyni. I zapraszam do oglądania. Poł i cześć.